W poprzednim odcinku! Prowadzi, ty nie wierzę, patrzcie, tutaj o jest to tutaj. A! Wow, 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 o kuźwa, ile tego jest? O, w dupę! Biegnij, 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 ulecz się, ulecz się, Jezu, ja pierdzielę, o kuźwa. Dzisiaj! Hej, cześć, was z tej strony, dzisiaj Dying Light. Ja mam nadzieję, że nie przeszkadza wam moja fryzura. No wiem, już troszeczkę opadła, wcześniej była taka albo się kąpałem, wiecie, i było tak mokro mi i musiałem po prostu wysuszyć włosy. Wy rozumiecie, o czym mi chodzi? O, czekajcie, bo coś leci. Tam. Gdzie oto? Gdzie? Jezu, jak daleko, tylko jeden rzut. Ale dobra, ja wezmę ten rzut, ja wezmę, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Won zombie! Nie będę się tobą bawił w kotka i myszkę, nie tym razem, nie, oj, nie, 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 nie. W takie coś się nie bawimy, dobra. Mam dzisiaj swoją koszulkę na sobie, patrzcie, patrzcie, patrzcie. O, widzicie moja koszulka, widzicie? Widzicie, tutaj ostatnio dodałem nowy wzór też i muszę powiedzieć, że wyszedł mi genialnie. Kliknijcie tutaj, gdzie się pojawi wzór, kliknijcie na niego, to przejdziecie od razu do sklepu. Kupcie, to będą konkursy. Dużo konkursów, dużo! <laughs> Dobra, ale nie, a tak serio to tak, <laughs> naprawdę kupcie. No dobra, dobra, już są, kuźwa! To nie są ludzie Raisa. What the fuck, nie trafiłem! Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. O fuck, znowu nie trafiłem! Won, won, fuck, zmęczył się, zmęczył się, czekajcie, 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 czekaj, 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 ziom, czekaj, czekaj, no mówię! Nie. Kurde, nie to miałeś zrobić, chłopie! O, to, o, nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra. Poczekajcie, wiecie co, wiecie co, wiecie co? Ja mam taki dobry pomysł, zrobimy tak to.
Każdy dba o siebie!
Pilnuj swojego dupska, zasrańcu! Jezu, poczekaj, poczekaj! Poczekaj, poczekaj, poczekaj! O Jezu, strzeliłem! Nie! Nie, zmarnowałem tylko dwa amunicji! Jezu, nie! Ja nie mogę, nie, dlaczego ja to zrobiłem? Ja nie wiedziałem, że jak on zmienia broń, to też może ciągle strzelać. A i tak musimy się teraz wrócić do wieży, więc teraz pobiegniemy do wieży, bo musimy oddać ogólnie antyzyny dla tych naszych ludzi, bo tam zamieniają się w nasze zombie, znaczy zombie zamieniają się w nasze ludzi i to nie jest zbytnio miłe z ich strony, wypierdzielaj! O, Jezu, jak ja to kocham, ja to kocham, normalnie jak assassin.
Tu Lena.
Crane, już idę! Już idę, kobieto, już idę!
Słucham. Brecken. Brecken, słyszysz mnie? Tu Crane. Brecken, jesteś tam?
Przecież gadałem z kobietą przed chwilką.
Jade, tu Crane, jesteś tam?
Crane? Ile antyzyny dostałeś?
4, 5, 6, 7, 8, 4.
Słuchaj, Rais chciał, żebym... On wydymał nas. Mam tylko 5 fiolek.
Co? Cholera! To starczy tylko na kilka dni! Słuchaj, Crane, mamy tu pewien problem. Na 18. piętrze wybuchła zaraza.
Wracaj jak najszybciej i nie waż mi się zgubić ani kropli antyzyny.
Już całą zgubiłem, wszystko wypiłem, <laughs> bo byłem głodny. <laughs> I co, łyso ci teraz, mamo? <laughs> Nie będziesz mi rozkazywała, sorry. Nie, nie dla mnie takie numerki.
Masz tę antyzynę? Dawaj mi ją.
Co się stało?
Jedna osoba zmieniła się, a kilka innych utknęło w pułapce. Mogliśmy odciąć to jedno pomieszczenie, ale Brecken chciał ocalić jak najwięcej naszych ludzi. Było źle. Ktoś musiał podjąć decyzję. Straciliśmy całe piętro,
Pójdę tam, pójdę.
w tym kilkoro dzieci. Lepiej idź
Zombie zjadły dzieci, no nie, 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 kurde. Nie, no nie, ja pierdzielę, nie, nie, no nie, nie, no. Dobrze im tak. Nie, nie dobrze, co ja gadam, Jezu, nie. No dobra. Brecken, <laughs> dzieci zginęły. Brecken! Odwróć się, pacafianie!
Informacje o zrzutach antyzyny. A teraz przestali. Tam były dzieci! Ja zamarłem. Lena przejęła dowodzenie. Powinienem jej ustąpić. No kurwa, Crane! Żaden ze mnie lider! Ja do cholery parkouru uczę!
Więc to bieganie... To byłeś ty? Stary, pokazałeś im, jak przetrwać!
Wiesz, co miałem w kieszeni, jak przyjechałem do Harranu? Parę wizytówek! Chciałem tu zdobyć paru nowych uczniów. Może zarobić dość, żeby potem sobie kupić dom. Mieszkać na swoim, a nie ciągle w wynajętym. Lepiej pójdę pogadać z Raisem sam.
Chwila, moment, poczekaj. Ci ludzie na tobie polegają. Daj mi jeszcze trochę czasu, dobra? Musi być inne wyjście. Lepsze.
Jasne. Zaczekam. Byle nie za długo.
Lecimy! Ja będzie czekał zbyt długo na nas, ale pójdziemy zrobić siku.
Nadszedł czas, żebym w końcu zrobił coś dobrego.
Gdzie jest toaleta? Toaleta! Kibel! Ten człowiek nie sikał od 10 odcinków! Co tu jest nie tak z tym człowiekiem? Nie ma kibla w tym całym domu? Przecież to jest nienormalne, chore na o! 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 Nie mogę się nawet przespać! Skuźwa, 10 odcinków! Ten nie sikał jeszcze!
Chcesz antyzyny? Zapomnij o zrzutach.
Dawaj! Co ty masz tutaj ciekawego? Mam 5000! Sprzedajmy kawę! Dobra, idziemy chyba na te zakażone piętro, nie jestem dokładnie pewien, ale za chwilę zobaczymy. Za chwilę zobaczymy, co tutaj będzie, za chwilę... Nie, to jednak nie jest zakażone, nie wiem, gdzie jest to zakażone piętro, naprawdę, cholera jasna, nie mam pojęcia. Ale tu jest jakiś człowiek, więc za chwilę z nim pogadamy, ja sobie dokończę grzybka.
Rahim? Rahim, co ty tu robisz?
Hej, Crane!
Mogę ci ufać?
Ha, ile już wypiłeś, dzieciaku?
Mogę czy nie?
Jasne, jasne. Co jest?
Widzisz ten wieżowiec? Zwiad wykrył gniazdo przemieńców w środku. Usuniemy i będzie można biegać po nocy. To jest do zrobienia. Tak sobie myślę, jakby tam ładunki wybuchowe podłożyć.
Jezu, Rahim, ty cały czas o tym.
Crane, trzeba to zrobić! Dopóki tam jest gniazdo, nie będzie można zbierać antyzyny. To się uda! Dobry z nas team. Dwa! Nie puszczaj! Nie puszczaj!
Co on z 50 kilo ważył, że nie mógł go normalnie podciągnąć, czy co?
Widzisz? Mówiłem, że dobry z nas team.
Słuchaj, Rahim, nie mamy materiałów wybuchowych. Ani trochę. Mamy tylko fajerwerki od Spike'a, to całkowicie niewykonalne.
Ty nie wiesz, jak to jest. Ja mogę tylko patrzeć. Siedzę na dupie i patrzę. Tyle się dzieje, a ja siedzę. Nie chcę tu umierać, Crane. No nie tak. Bezsilny. Jak już wyjdę, to raczej chcę coś zrobić, stary.
Co to jest?
Miałem bilety na lot na niedzielę. Kwarantanna zaczęła się w czwartek. Byłem już spakowany.
Okej, słuchaj, na pewno będę się rozglądał. Jeśli znajdę na to jakiś sposób.
Pierdolę to!
Ech.
Ha! Ale poszukaj osobnego miejsca na coś tam, dobra. Znajdź bezpieczne miejsce na dachu i skontaktuj się z GR. Okej, to jest akurat chyba do zrobienia, tak mi się wydaje, o ile oczywiście nikt nas nie będzie śledził. O ile się nie dowiedzą, że jesteśmy oczywiście z GRE, tak? No, no właśnie, no. Będzie taki trochę minus, o. No i stoimy dokładnie tam, gdzie stał ten nasz cały Rais. Czy jak mu tam było? Nie wiem. Jakiś tam, nie wiem.
To Crane, odbiór.
Czego chcesz, Crane?
Musicie wznowić zrzuty antyzyny. Gdzieś w pobliżu wieży. Ci ludzie potrzebują pomocy.
Wysłaliśmy cię do Harranu, żebyś znalazł nasz plik, a nie po to, żebyś bawił się w Matkę Teresę. A może przemyślałeś propozycję Raisa? Może pani Aldemir zgodziłaby się na współpracę? Mogłaby sprawdzić swoje umiejętności w nowym środowisku.
Jak tylko dostaniemy antyzynę, pogadamy o tym, czego chce Rais.
Och, czyli nagle mówimy o nas. Obawiam się, że twoja prośba jest nie do przyjęcia. Relacje z ministerstwem stały się trochę napięte. Wznowienie zrzutów nie wydaje się obecnie korzystne z politycznego punktu widzenia.
Możecie się pierdolić, wiecie? Wy i wasz tajny plik. Znajdę wam ten plik. Ale dobrze mu się przyjrzę, zanim zdecyduję, co właściwie z nim zrobię.
Dobrze powiedziałeś, Crane, bardzo dobrze, jestem z ciebie dumny. Normalnie jestem z ciebie dumny. Oh yeah. Dobra, lecimy w takim razie teraz gdzie? Układ z Raisem, układ z Raisem, układ z Raisem, układ z Raisem, układ z Raisem. Musimy znaleźć chyba jakąś nową misję, bo przecież...
Crane?
O, czekajcie, jest coś, dobra.
Mówi Jade. Czy mnie słyszysz?
Głośno i wyraźnie. Co mogę dla ciebie zrobić?
Nie wiem, ile mamy czasu, więc się streszczę. Musisz mi pomóc. Rais zajął opuszczoną szkołę na jakiś magazyn. I podejrzewam, że może tam gromadzić antyzynę. Jeśli damy radę się tam wśliznąć, dostarczymy masę leku do wieży. Pomożesz mi?
Jasne, pomogę.
Super. Spotkajmy się w jednym z wagonów na moście kolejowym przy szkole.
Okej, to ja pójdę w takim razie górą, drugim budynkiem.
Dobra.
Czekaj, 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 czekaj.
A, Jade, posłuchaj. Jeśli nie znajdziemy antyzyny, będziemy musieli pogadać.
O czym?
Nie teraz, Jade. Spróbujmy najpierw obrobić magazyn Raisa. Potem się zobaczy.
Lecimy po antyzy. O, ja nie wiem, że muszę spotkać się i Jade z wagonem. Jakim kuźwa wagonie? Gdzie na dole jest wagon? Aha, czyli muszę chyba zejść na sam dół, żeby... Czy ja zejdę tędy też? Fuck, żeby to nie było za wysoko. Dobra, wiecie co, walić to idę. Idę normalnie tak jak muszę. Bo chyba z windą to się tam nie da dolecieć, dojechać. Nie wiem. Gdzie były te drzwi? No nie gadaj, że dookoła teraz muszę biec. Jeju! Ja myślałem, że dam radę, ja myślałem, o jakie jaja, o jakie jaja, jakie ma, jakie on ma jaja, jakie jaja, kuźwa, o czym ja gadam? A ty masz dla mnie jakąś misję, dawaj.
Czyli co konkretnie?
Panie Crane, czy zna pan człowieka nazwiskiem Volkan Yasif Dal?
Volkan Dal? Oczywiście. Jest właścicielem Volkan Petrol Engineering. To najbogatszy człowiek w Harranie.
W rzeczy samej. I pan Dal ma dla pana ofertę pracy.
Nie wiedziałem, że nadal jest w mieście.
Wow!
Większość jego pracowników ewakuowano, ale dwóch starszych inżynierów nadal przebywa w slumsach. To bracia bliźniacy, Tolga i Fatin.
W slumsach, o, to może być coś fajnego.
Pracowali nad pewnym specjalnym projektem.
I że będą są zombie.
Jest bardzo tajny i nie mogę o nim mówić, ale zapewniam pana, że jest to sprawa absolutnie najwyższej wagi.
Nie będę nawet próbował jej oceniać.
Bracia są genialnymi inżynierami, ale są również dość specyficzni. A to w połączeniu z obecnym stanem rzeczy sprawiło, że ukończenie projektu się opóźnia. Pan Dal życzy sobie, by pomógł im pan ukończyć projekt jak najszybciej. Nie muszę dodawać, że zostanie pan sowicie wynagrodzony.
Co mam zrobić?
To, o co poproszą. Będzie pan potrzebny tylko raz na jakiś czas, a zadania będą mało czasochłonne. Będzie pan, jakby to ująć, usuwał przeszkody. Skontaktują się z panem, gdy pańska pomoc będzie niezbędna.
Rozważę tę ofertę.
To może być ciekawe, mogę dostać coś od tego zasranego, bardzo, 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 bardzo zamożnego człowieka, że tak powiem, no. Dobra, musimy cisnąć na... A, za wysoko. Musimy cisnąć na... A, za wysoko. Nie, no dobra, nie będę się powtarzał. Mamy cisnąć do wagonu, który jest obok szkoły. Nie wiem, gdzie to dokładnie jest, ale zobaczymy. I tam będzie Jade. Będzie na nas czekała. Ała, Jezu, dlaczego oni nas zaatakowali?
Tolga i Fatin.
Pracujemy dla pana Dala i mamy dla ciebie zadanie.
A, to jest ten, to są ci bliźniacy.
Chodź tu jak najszybciej. Ruchy!
To nieuprzejme. Tolga, nie mów tak do niego.
Zamknij się, Fatin! Oddaj mi to radio!
Tylko go rozwścieczysz, idioto.
Zamknij się, bo cię trzasnę!
Trzaśniesz mnie? Zatłukę cię!
Specyficzni. Pięknie.
Czym jesteś, człowieku? Nagroda, 104 gotówki, to ja cię kuźwa mogę zabić, wiesz? Za taką kuźwa debilną nagrodę. Dobra. Wal się kuźwa, niech idzie do ciebie drugi zombie, mam to w dupie. Nie wchodź mi tu! Ciśnijcie won! Jeju, oni mnie biją! Mamo! Mamo, mnie biją! Nie, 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 nie pozwalam ci mi bić, nie pozwalam! Muszę naprawić broń. Zobaczymy, co możemy dalej. Tam idziemy. Jedź, bo cię walną w dupę! No, może nie w dupę, ale walną po prostu zwyczajnie. Idzie w górę niczym ptak, leci po masło. Idzie w górę, chłopie. I nie płacz po rozlanym mleku, bo jeszcze dużo jest w kartonie. No nie, jak ja tutaj mogę wejść na górę? A bo to jest safe house, ja tutaj właśnie mam iść. A nie, tutaj nie mam iść, to jest jakaś misja. A! What the fuck? Co to kuźwa było, że mnie tak zabiło niczym?
Tolga i Fatin?
O, to ci! No nie gadaj, nie.
Jak to wykoncypowałeś?
Kogo obchodzi, jak jego małpi móżdżek przetwarza informacje? Mamy dla niego robotę.
Zgadza się, Tolga. Pamiętaj, krótkie słowa. Nie namieszaj mu we łbie.
Musimy przenieść trochę sprzętu przez miasto. Jest dość ciężki.
Jak ciężki?
Za ciężki dla ciebie, małpoludzie. Przetransportujemy go w powietrzu na wytrzymałych linach transportowych. Genialne, nie sądzisz?
To był mój pomysł.
Wcale, że nie.
Powiedzcie, czego wam trzeba.
No, haków, oczywiście.
Na czym niby mamy zawiesić sprzęt?
Znajdziesz je w magazynach kolejowych.
Czy on wie, co to magazyn?
Zapewne nie.
Sprawdź w słowniku, tylko migiem. Ten projekt jest ważniejszy.
I nie próbuj odgadnąć, co
Niech cię Bóg broni.
Tętniaka dostanę, no chyba, a ty dostaniesz w dupę. Dobra, na razie, kuźwa, nie gadaj, że muszę to zrobić. Nie muszę chyba tego zrobić, prawda?
Zatrudniliśmy goryla do roboty w naszym
No, Jade! Przybyłem, chodź się przelizać. Cześć.
Hej, chodź tu, zobacz to.
O, jakie dupsko.
Coś się kroi w tamtej szkole. Tahir kazał swoim ludziom godzinami targać pudła. Sprawdźmy, co kombinują.
Co jest w skrzyniach?
Dobre pytanie. Jeśli to antyzyna, musi być nasza.
Ale... Cześć! Oj, na ziemię mnie wzięła, o kuźwa! O Jezu! Co tu się będzie za chwilę działo?
Jade, gdzie są? Szlag.
Jay, tylko nie pierdnij, bo cię znajdą!
Pieprzony Tahir. Powinien się smażyć w piekle. Musimy... Cholera. Gdzie ona pobiegła?
Jaka głupia! Jay, gdzie jesteś zesrana? Dawaj, przeszukaj go, przeszukaj go, przeszukaj go. No przecież, że nie żyje, no strzelił mu tak. Jade, idiotko! Idziemy w górę. O, jednak ktoś tam jest, widzę na dachu, cholera, już mnie chyba zauważył. O nie! Nie, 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 nie. O fuck! O kuźwa! Jezu! O, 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 o! Biegnij! Ja nie mogę! Pedał! Zamknij drzwi! O, o, Jezu! No chyba se ja robią! Jak ja mam tu być cicho, jak oni wybuchają? Wejdź do środka! Ciśnij pieroga do środka, bo jak nie pociśniesz, to normalnie.
W szkole widziałem Tahira.
Razem ze swoimi ludźmi wynosili z budynku mnóstwo rzeczy.
Razem ze swoimi ludźmi wynosił z budynku mnóstwo rzeczy.
Co oni planują?
Co oni planują?
Widziałem też, jak zabijają jednego z cywilów.
Widziałem też, jak zabija jednego z cywilów.
Podły morderca.
Podły morderca.
Muszę się zakraść do budynku.
Muszę się zakraść do budynku. Mam nadzieję, że jest tam gdzieś antyzyna.
Mam nadzieję, że tam gdzieś jest antyzyna. Dokładnie, dobrze wam przeczytałem, bo inaczej byście chyba tego nie usłyszeli normalnie, no. Tak mi się wydaje.
Jade, jestem w środku.
Posprawdzaj klasy. Najpewniej zapasy trzymają właśnie tam. Powinny być jakoś poopisywane. Żargon wojskowy jest dość prosty, nie powinno być problemu z rozszyfrowaniem.
Mam nadzieję, że to nie jest tak jak Outlast, że kurde jestem w szkole, a tu za chwilę wyskoczy mi jakieś gówno zasrane. O, szkielet! Cześć, panie! Masz bardzo ładną kartkę samolotową. Wypier się, jestem Tomek, cześć. Miło cię poznać. Dobra, nie będziemy zagadywać, bo pewnie chłopak jest zajęty. Jakby nie było. O, idziemy na dół.
Ruszcie się, cholerne łajzy! Nie mamy całego dnia, a nie uśmiecha mi się zostawać tu na noc. Czy któremuś z was, turnie, wpadło do głowy sprawdzić piwnicę? No pewno, że nie, skoro klucz wciąż tu jest. Brać się do roboty!
Jezu, ile ciał! O, w dupę! Aż normalnie nie mogę. O kurde! Cicho, cicho, cicho! No jasne, że ktoś tu jest! Przyszedłem zwiedzić waszą dupę. Cześć. Czekajcie, czekajcie, mam broń. Zrobię to na ciebie. A, na ciebie to nie robi wrażenia! Poczekaj! Poczekaj! Poczekaj, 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 poczekaj. Nie, nie macie tu kogoś. O, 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 o! Biegnie do nas, biegnie! Puhuhu! O fuck, nie trafiłem. Gdzie jest? Okej, zginął. O, nie zginął! Teraz zginął. Teraz też nie zginął.
Crane, wyłącz ten alarm, albo zaraz będzie tu...
Alarm?
Znajdź kanciapę stróża. Tam powinien być wyłącznik.
Okej, wyłączyłem, kobieto. Stanął ci już? Ha? Ha? Może się chowam w szafie, dawaj do szafy, dawaj do szafy. Też tak umiem! No dobra, nie wyszło mi. Cicho, cicho, cicho. Ogień! <laughs> Dobra, nie będę tak. No nie, ty skąd się tu wziąłeś, patafianie zasrane? No poczekaj ty! Muszę się uleczyć, tak daj mi chwilę odpocząć, naprawdę, no. To chamskie. No nie, no weź, przestań! Okej. Jest jakaś skrzynka, dobrze. Ale w środku jest oczywiście pusto, no bo dlaczego miałoby coś być, tak? O, tu coś leży. Oh yeah, sierp ogrodniczy. Oh fuck yeah, kuźwa, ty to może być dobre. Może jeszcze ktoś tu jakąś broń zostawił, czekajcie. Jest, nóż do patroszenia, o w dupę jeża. Dawajcie, zrobimy coś z niego, albo o taką zrobimy, o. To jest popsute. I to jest popsute. To są dwa lepsze, o wiele lepsze te. 79, o, obrażeń ma! O, what the fuck? Ty, pizdałko, chodź tu! Powiedziałem, kurde, zgiń! Dziękuję. Toporek miedziany, czy jakiś tam. O, yeah, ktoś na mnie biegnie, ktoś na mnie biegnie! A jednak ucieka ode mnie. O! What the fuck? Jezu, biegłem do pokoju zombie, no super. Ej, poczekajcie, ludzie! Bolało! To dobrze. O, fuck. To ja ucieknę może lepiej, a nie, ja tam muszę czegoś... Aaa! Wow, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tu jestem, ludzie, tu jestem! <laughs> Oh yeah! Dwóch rozwaliłem naraz, dwóch! Rozumiecie to? Oh yeah! A teraz zginiesz! <laughs> Rozwaliłem mu, wow, fuck! Łba! Nieważne. Dobra, musimy to przeszukać ogólnie. Rozwalę tylko łeb.
A ty, kurde, czego szukasz? Przyjaciół? He? Leż na ziemi, jak do ciebie mówię. Antyzyna, jest! Żarcie, nie mogę wziąć, jasne, że nie.
Jade, nie ma tu antyzyny. Wygląda na to, że będziemy musieli omówić to inne wyjście. Ale nie byłem jeszcze w klasie C.
Piwnica jest dość spora. Znajdź klucz.
O!
Spotkamy się na dole.
Ty, patrzcie, znalazłem przejście do piwnicy, nawet nie szukałem. Ha, ale ja nie. W sumie to nie wiem, co ja zrobiłem. Tu byłem.
Tu Ajo. Czas się przyczaić, ludzie. Znajdźcie spokojny kąt, żeby przeczekać noc. Uważajcie na siebie i do zobaczenia jutro.
Kuźwa, jest noc? Super, duper, japier, dziuler. No normalnie nie wierzę, ja tutaj w ogóle miałem ciągle chodzić, jakby nie patrzeć, ja w ogóle poszedłem stąd. O, mam klucze do piwnicy. Spotkaj się z Jade w zakładzie C. Dobra, lecimy do C! Ciśniemy! What? O! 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 Jezu, był wybuchający idiota! Mapa, mapa, mapa! Jezu! Biegną tu! Biegną tu! Biegną! Won, won, won. Nie wstawaj! Nie wstawaj, mówię! Zombie, jak może być takim tępym do cholery jasnej? No proszę, powiedzcie mi to. Miałem się tu spotkać z Jade. O! O! Fuck! Jezu! Zawał na miejscu. Jade, do cholery, jak ty się tu dostałaś? Proszę, powiedz mi to.
Pomóż mi.
Się robi.
Boże, Crane, ale z ciebie dupa. Może po prostu wystaw łeb za drzwi i wrzaśnij. Tu jesteśmy, zapraszamy.
Ej, czasami najprostsze rozwiązania są najlepsze.
<gasps> TNT!
W życiu. To jest plastik C4, no nie?
Słuchaj, zabierz to i wracaj do wieży. Ja zajmę się tymi dupkami.
A może odwrotnie?
Nie zgrywaj durnia, stawimy im czoła razem.
Właśnie, dokładnie to chciałem.
I zaryzykujemy, że to odzyskają?
No.
Mowy nie ma. Wracaj do wieży. Do zobaczenia.
Obiecaj mi, że nie dopuścisz nas do
Daj buzi!
Tak, jasne. Obiecuję, obiecuję, idź już.
Daj buzi przynajmniej! Kurde! Ja też chcę stąd iść! Gdzie ona poszła? Nie! No tu jest... Fuck! Fuck! Biegnie! Biegnie! Biegnij! Pieroga pierdnij! Won! Ja chcę ich broni, ja chcę ich broni, oni mają zarąbiste bronie mają. Ty mnie bardzo wkurzasz! What? What? Jak ona to zrobiła? Albo on. Bardziej on! Tu już nic więcej nie ma? Nie ma, dobra, w takim razie możemy opuścić szkołę.
O kuźwa, będzie noc. O ja pierdzielę, będzie noc.
Cholera. Wyruszyliśmy z Jade na poszukiwanie antyzyny, a znaleźliśmy materiały wybuchowe.
No i dobrze, wywalimy w powietrze tamte gówno.
Teraz musimy się stąd zwijać, zanim wróci.
Bardzo dobrze, ten będziemy mogli biegać po nocy. To jest to! Crane, to jest zarąbista wiadomość. O kuźwa. Co to kuźwa jest? Leciem dalej, ludzisko, leciem dalej do gwiazdy. O Jezu, to już mam 44 minuty, ja pierdzielę. Ej, dobra, kończę odcinek, w takim razie cześć, bye, widzimy się w następnym odcinku. Na razie, pa, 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 pa. Psz.